Witam wszystkich, Jackson z tej strony. Słuchajcie, na nowym kanale. <clears throat> Tak, krótka tylko informacja. Chciałem dać znać, że jest nowy kanał. Niestety tamten musiałem usunąć. Taka trochę, powiedzmy, przykra sytuacja wynikła. Tam nie chciałem zaogniać. Powiedzmy, że... A jakoś też nie chciałem się szukać tam, jakie filmiki usunąć, a jakie nie, więc usunąłem cały kanał. Także jest nowy. Nazwa podobna, powiedzmy. Tam nieistotna może, ale powiedzmy podobna nazwa. Nie wiem, kto mnie odnajdzie z tych, co gdzieś tam subskrybowali mój kanał, kto nie. Kompletnie nie wiem, jak to gdzieś tam ugryźć, jak, bo tamte subskrypcje wszystkie też mi poszły. Po prostu szybko usuwałem ten kanał i jakby wszystko zostało usunięte, tak? Także nowy kanał, ale powiem wam, że to nic. Było, minęło, słuchajcie, jadę dalej, cały czas z uśmiechem na twarzy, cały czas chwytając dzień i do przodu, słuchajcie. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, trzymajcie się.